Halo, halo, dzień dobry, widzicie go tutaj? Nasz przyjaciel, przyjaciel rodziny, miłośnik starych samochodów.
Jadę, zaraz jedziemy na... Tylko Tatra, star to złom!
Tylko Tatra.
I, i gazować na zimnym!
Stary jest najlepszy, to jest, to jest potęga polskiej motoryzacji. Jedziemy po Tatrę.
<laughs> Jedziemy po Tatrę.
Będziesz umiał kierować?
To jest mała...
O, jedziemy.
O!
Mogę szybciej te.
A tu jest jaka...
Mogę teraz szybciej?
<laughs> Teraz jedzie szybciej. <laughs> O, dobra, bo policja.
O, ale ktoś nie doniósł za nas.
Spotyka się z głowicą, to wtedy następuje wybuch i to wszystko...
Ale bukowy, bukowy, tak?
<laughs> Tak, i to wtedy wszystko pracuje.
Od znanego mechanika z Jordanowa.
Tak, tak, tak.
To jest najlepsza. A co sądzisz o...
Już nie ma maszyn już do tego, żeby robić bukowe.
O kurde, a co sądzisz o starej motoryzacji?
No Tomek, wiesz, stara motoryzacja to jest najlepsze, co nas spotkało.
Tak, najlepiej nie będzie, będzie ino gorzej.
Nie, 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 co ty te E dziesięć jakieś, co ty, proszę cię.
A ja tu słyszałem, że pan tu jesteś wiernym fanem Łady Niwy, tak?
Nie, ja jestem wiernym fanem wszystkiego.
Wszystkiego, co jest stare i Jeepa Willysa.
<laughs> No, Tomek, Tomek.
A jak tam, a jak tam projekt Jeepa Willysa?
Tomek, no, posuwa się do przodu, już jest prawie na ukończeniu.
<laughs> To tam przy emeryturze będziemy to oblewać.
<laughs> Już jest po siedemnastu latach, <laughs> już, już jest na pewien etap, tam zbliża się do końca.
No i bardzo ładnie, żona podobno zadowolona.
No, to jest mało łyżką ma stale, a nie tak, żeby się nachapać i zrobić w rok. Co to za przyjemność?
I zaraz, i znudzi się, nie?
No i co, i następne auto szukasz?
I zaraz się chce nowy projekt robić, no.
No i co to masz za przyjemność?
No lepiej spokojnie, całe życie spokojnie i, i człowiek wie, do czego dąży, nie?
No. No to jakbyś sobie kupił gotowe, no to co za przyjemność masz gotowe? Yy, żadnej przyjemności szukania części.
Przyjemność to jest budować, całe życie budować, dążyć do tego, myśleć o tym.
Tak. No. No tak to fajnie, jak się kupisz na przykład raz na rok jakąś część jedną i <laughs> się cieszysz przez cały rok, a tak to kupisz pół auta w rok i, i jaką masz y, z, satysfakcję z tego?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
Nic.
A co sądzisz o starach?
No. Starek, no bardzo szanuję te stary.
Tak?
Ale nie wiem, czy to do jakiej telewizji to idzie. <laughs> Jak?
Szymon, Szymon z Jurkiem będą to oglądać.
O, to najlepszy, najlepszy.
Star to jest naj, najlepsza polska maszyna zaraz po Ursusie C trzysta trzydzieści.
Lepszy niż Łada Niwa nawet. <laughs> No tak, tak. No, bardzo dobry, bardzo dobry.
A w porównaniu do Tatry, to tutaj jakie masz y, spostrzeżenia?
Tatra to jest złom, to jest złom, tylko star, no pewno, proszę cię.
Nie nadaje się, nie? Tylko, tylko Star.
Gdzie tam jakieś...
Dobra, a jak Jurek z Szymkiem nie słuchają?
<laughs> To Star powinien już dawno zakończyć swoją karierę na śmietniku historii. <laughs>
Oj, będziesz hejtowany, kolego, będziesz, będziesz.
Możesz dwie wersje teraz zrobić filmu. <laughs>
Stary jest najlepszy, polski.
No.
Polski najlepszy sprzęt. Wiesz, Konrad, jedziemy teraz do strażaków, jak coś to do O S P kupujemy.
<laughs> Aha.
Oni są ze straży i to do O S P, nie na handel, żebyś tam się nie, nie wypaplał, że na handel.
Tak, że... Tak, żeśmy zbierali z kalendarzy przez dziesięć lat.
Tak, ska- i kupujemy Tatrę.
I Tatrę kupujemy, jesteśmy bardzo biedną strażą z Bieszczad. Tylko rejestrację mamy K N T.
No nie, że warszawska.
W W. Aha.
Blachy mamy warszawskie. Że się nie wygadaj, że to handlarz kupuje.
To co, no to nie uwierzą, że kupujemy do Warszawy Tatrę.
A powiemy, że my od Morawieckiego dostali z Warszawy.
No to teraz nie Morawieckiego, powiemy, żeśmy głosowali na Tuska.
Rządowego Forda.
To na Tuska głosujemy, to lepiej tam nie jedźmy.
A nie, to też źle.
<laughs> Ani tam nie mów takich słów.
Kurde.
<laughs> Chłopie, bo byśmy tam zostali przegonieni widłami.
Nie no, musimy mieć jakieś wyjście awaryjne, żebyśmy im coś tam powiedzieli, jak się skapną, że to nie do straży.
No.
No może nie, tylko PiS jakiś transparent przygotuj.
Albo Awe Kaczyński.
A ustaw sobie na telefonie tą tapetę z Kaczyńskiego z kotem.
Nie. Ustawimy Radio Maryja i tak będziemy głośno będziemy słuchać Radio Maryja.
<laughs>
Jedziemy z pieśnią.
No, powiemy, żeśmy się spóźnili, bo byliśmy jeszcze na roratach. <laughs> Już gorzej jak się skapną, że się skończyły. <laughs> No ale to nic.
Byliśmy na tym, na godzinkę, na siódemce by byli. To jutro na siódemkę.
No ale coś może jest dzisiaj rano.
A ty jesteś taki pisowiec.
No, no.
Nie? Ale to PiS czy Konfederacja?
Ja będę krzyczał uwolnić Wąsika. <laughs> Jeszcze nie wyjdę z auta, już będę krzyczał.
O kurwa.
<laughs> Gorzej jak to są jakiś tam odłam i oni na, za, za P O głosowali.
A raczej nie.
Albo co gorsza, za lewicą.
Lewica, o, to by było tragiczne, to, to byśmy się tam z nimi sami rozprawili.
<laughs> No nie. Nie, to nie, to byśmy im spalili straż i Tatrę wzięli.
<laughs> Także powiem, że tylko Mentzen i Korwin.
<laughs> Korwin, gdzie tam Mentzen, to jest dziada.
A tylko Korwin to jest najlepszy gość. Swój chłop, nie?
No, także wiecie, głosujcie na partię nową Korwina, niedługo będzie ujawniona.
Tak. Bez Korwina przyszłości nie ma.
<laughs>
Owa Biała, tu był ten taki duży, ogromny pożar, co się paliły domostwa, to to jest taka wioska, że Babia Góra tam jest.
A Tomek, a ta góra to co to jest za góra? A ta po prawej, ta taka szczępiasta?
Szczępiasta to jest Śnieżka.
Ciężka, ta? Czy ścieżka?
Ścieżka tam jest.
Aha.
W Nowej Białej kupiłem najładniejszego Lublina, jakiego kiedykolwiek miałem, z przebiegiem jedenastu tysięcy i kupił go mój kolega Maciej z Budzynia.
No proszę, proszę.
To był piękny Lublinek. Patrzcie, jak ta wioska wygląda. Wszystko jeden na drugie.
To jest taka zabudowa typowo góralska, góralsko-cygańska.
Ale bardzo klimatyczna wioska.
Ładnie, ładnie tutaj jest.
Ładnie, ładnie. Piękne okolice. Pięknie góry widać.
Naturalnie drewno.
To jest, no, to jest urok Podhala, nie?
No jednak to prawo miało się tutaj spalić, no.
No miało się prawo spalić, bo tu są te zabudowania.
Ostrożnie. Patrz jak ją.
Tu jest gdzieś jednostka.
Tu jest jakaś jednostka.
Tutaj jest, czekaj, tu jest straż, tu jest straż. Tutaj Lublinka odbieraliśmy.
Piękna. Aż ci łezka się zakręciła.
Aż się łezka zakręciła wokół. To już niedługo będziemy dojeżdżać po Taterkę. No i będzie nam zimno.
A już coraz większe emocje, już się nie można doczekać.
Tak. Już czuję, jak będziemy marzli w tym aucie.
<laughs>
Jak się nam Webasto nie zapnie.
Żeby chociaż zapaliła, to już będzie pół, pół sukcesu.
To może zadzwonimy do chłopów, żeby odpalili.
E, nagramy zimny start.
Zimny rozruch i cały gaz.
No. No. <laughs> Aż będzie czerwony internet.
No to na zimnym gazuje.
I tyle Nowej Białej, także całą wioskę żeśmy przejechali, obgadali, omówili.
A teraz wjeżdżamy gdzie?
Teraz się ziemia niczyja.
Krempachy! Sakramencko Krempachy.
Uwaga, krowy.
Uwaga, krowy w Krempachach.
Nie, żebyś po tym filmie nie miał zakazu wstępu na Podhale. <laughs>
Chyba ty.
Nie, ja tu, ja jestem z Zakopanego, także ja mogę.
To, to nie smut.
A, zaś Zakopane to niedobrze, kurde.
To są śpisoki tu?
<laughs>
<laughs> To są śpisoki czy nie tu?
Nie wiem, możemy powiedzieć, albo Orawiaki. <laughs>
Nie pobili.
A to, to jakie terano ładne.
O, czerwone, najlepiej.
Raptor?
No i mamy tutaj jednostkę.
No.
O, piesek sobie goni, bigiel.
Także jakby ktoś tutaj z Dursztyna miał działkę do sprzedania, to kupię.
Fajny bigiel. Ja też.
Tanio!
<laughs> Ja dam więcej.
<laughs>
Taterka stoi. Taterkę mamy.
Jest, ale piękna.
To może wjedziemy tam na dół. Jak my tu wyjedziemy stąd? Patrz, jak wąsko.
Tu się nie zmieści.
No. Jest taterka.
Ale piękna.
Ach.
Ale jakie opony porządne.
Nawet jest ten. A gdzie my damy?
Gratis dętka.
Gdzie my damy ten y, zapas?
Na dach.
Kto go wyniesie na dach?
Na dach do Forda, niżej.
No, mogliśmy wziąć jeepa, to by my na dach dali.
Coś pika, to chyba.
Ale taterka piękna.
Ale piękne, to jest najlepsze auto na świecie.
No teraz jedyne, na, jedyna nadzieja, żeby nam Webastu odpaliło.
Coś tam odpadło z niej.
To zamarzniemy w niej.
No.
Dobra, zimny rozruch ciepłego silnika zrobimy.
Tak, tak, gaz, gaz w podłogę.
Gaz w podłogę i opór.
I ma iść, to jest auto.
Dobra, odpalimy, niech se chodzi. Paliwo trzeba uzupełnić. No to to, to tak, pompę włącza.
Dajesz na zimnym?
Cały gaz!
Dawaj, dawaj, paraka góra! Tego nie widać na kamerze, ale tu jest pionowo do góry. Ledwo wniesie babka do góry.
Ale weź słońce.
Ale widoki. Auta w rowie, a my jedziemy.
Pięknie! Ale ładnie tam. Ładnie tu mają.
No, zrobię ci na tle gór.
Czekaj, zmieniłbym bieg, Może?
Jest, proszę.
Coś włożyłem.
Poszła, idzie.
Czwóreczka. I zaraz wrzucimy połóweczkę, to będzie ślisko.
I Tomek tak, połóweczka, nie stresuj się, połóż prawą rękę na lewarek, połóż, przekręć tym dźwignią w lewo.
Piątka.
Nie, nie, w lewo dźwigienka.
Ale po co mi połówka jak idzie? Zaraz połówkę damy.
Eee, no to...
W lewo i pyk, połówka. Idzie.
Oho! <laughs>
I sprzęgło i cyk.
Oj, szarpanie.
Poszło.
Tylko mam mały problem, bo nie wiem, jak się reguluje tutaj fotel, bo mi nogi dyndają. Ale to może nam chłopy jeszcze powiedzą.
Pięknie, popatrz, patrz tu. A, jest pięknie. Tu mamy sobie gdzieś stanęli.
Piękny. Tak.
Zrobili ładne fotki.
Chłopy wysiadają, chyba chcą nas bić. My zapisem!
Tu można? Patrzcie, jak pięknie. Jakie mamy widoki. Taterka. Taterka i Tatry.
I Tatra w bagażniku. <laughs>
Jest pięknie. Webasto nie działa, ale jest ciepło, nie?
Tak, ja mam rękawiczki, także jedziemy.
Jest klimat.
Fotel mi tutaj chłopy wyregulowały.
Jest pięknie.
Jedziemy.
I czwóreczka.
Wyjazd do domu. Czwóreczka, dopiero co ruszyli, a już czwóreczka.
I lecimy.
Szofer jest.
Pięknie tu mają.
Pięknie. Zaraz tutaj zostaniemy, jak gdzieś zjedziemy do rowu, to zostaniemy z chłopami na dłużej.
A, zimno.
Pięknie, domki.
A dobrze, że ino nie leje.
<laughs> Tu mamy
Bo lało to by było nie fajnie.
domki letniskowe na zgłoszenie, bo prawo budowlane się nie przyjęło. Osada jakaś tu jest.
Wierchówka.
Pięknie.
Zrobimy reklamę.
O, oznaczysz ich w poście, będzie nocleg gratis.
Tak jest. Z żoną?
<laughs> Ze mną.
A z tobą.
<laughs> O, będzie zderzenie.
O, jedzie coś przeciwka. Będzie bijanka zaraz.
Musimy nagrać. Zjeżdżaj tu w prawo w krzaki.
Nie wciągło tam.
O. Hele tu wiezie, brakło.
Ach.
No i jedziemy, jedziemy. Także, no niestety to jest taki urok.
Tylko Tatra. Tylko Tatra, nie?
No.
Było tutaj góra. Damy se H, sprzęgiełko.
O, co to?
Weszło.
Aż pobladł.
I hamujemy, hamujemy biegiem.
No całe szczęście jedziemy Tatrą, a nie starym, także możemy tutaj normalnie rozmawiać. Komfortowo się czujemy na fotelach.
Konrad, nie bluźnij, nie bluźnij, dobra?
No.
Nie bluźnij.
Pod górę jak będziemy chcieli wyjechać, to wyjedziemy, a nie się będziemy zastanawiać, czy trzeba redukować na jedynkę, czy na wsteczny wjeżdżać, czy co robić.
Także kulturalnie.
Czy, plak, czy plaka psikać do kolektora?
O, także pozdrawiamy, pozdrawiamy mieszkańców.
I przełączamy sprzęgiełko. Gdzieś był klakson tutaj chyba.
Pozdrawiamy wszystkich. Jest. Pozdrawiamy.
Gdzie jest klakson?
Po lewej u góry na nodze. Do góry tak.
A, faktycznie.
Rozpoczynamy testy.
Jedziemy na skróty.
<laughs> Tu jest płatna.
Przez pola.
Ale idzie. Metr śniegu i sobie radzi.
No, pięknie idzie.
Ale jaki komfort. Gorzej jak trzeba będzie się cofać tutaj całą drogę. <laughs>
Nie wyrobili co.
To nic.
To był już taki fajny przejazd chyba, nie?
No, tutaj przejedziemy później.
Nie, chyba stąd nie wyjedziemy.
To gdzie by ta droga była? Na pewno gdzieś prowadzi. Idziemy.
Tu jest jakiś przejazd.
O! Przez rzekę.
Eee, nie ma rzeki.
Jest.
No, jest jakiś lód.
Patrz, chłopie.
Lód jest.
No.
To nie, ale załamał się.
<laughs>
Fajnie. Czekaj, pompeczka, pyk. Ogień.
O.
Dobre, twardo.
No, no, radzi sobie. Jedziemy teraz przez otulinę Tatrzańskiego Parku Narodowego. Mam nadzieję, że nikt nie doniesie. Ale chyba tego nie upublicznisz.
O, patrz tu, tu jest głębiej.
O!
Wyłaź, nagra.
Szkoda, że tego nie widzicie.
Wychodź na zewnątrz.
Idzie. Tu. E, dała rady. <laughs> Ledwo, ale dała rady. Jedziemy dalej.
Ma takie tam widoki.
No. Jeszcze nie ma źle, bo na polu jest jednak zimniej niż w Tatrze, więc można jechać. Objeżdżamy korki, na skoki jadą.
O, wiesz. Trzeba objechać.
I taka to teraz jest droga do Nowego Targu.
Ty, ja żeś się spocił chyba, bo parujesz chyba u siebie.
Jedziemy, a tu będzie mostek czy tony?
O! Ty, rzeka jest.
O!
Robi się ciekawie.
Ale gałąź. Ale chyba przejdzie.
Przejdzie?
Mamy rzeczkę.
No.
No górą czy przejdzie?
A jak, jak tutaj warszawiaki jadą osobówkami tędy?
E, przejdzie chyba.
Ostrożnie, rzeka.
Rzeczka jest.
Masz ekologiczny olej w mostach, żebyś przejechał po rzece?
Wchodzisz do wody?
O, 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 o!
Pięknie.
Ale se radzi. Uwaga na gałąź.
Ale wysoko jest. Ty, bo parujemy w środku. Wentylator trzeba.
Może nam...
Żeby tu ino nie było gdzieś wąsko. Może my jedziemy.
Ty, bo znikło, gdzie my jesteśmy.
Chyba jedziemy do gościa pod chałupę.
<laughs> Żeby nam nie musiał otwierać bramy. Ty, wyłączę, bo zimno.
Co zimno?
No wieje.
Eee, paruje. A jaka stodoła fajna.
No. Nie urwij rynny.
Gdzie pomyślą, co się tam kurwa dzieje? Patrz, jak tu lodu jest. Chyba w lewo, nie?
E, w lewo albo prosto, ale... Nie wiem, czy tu w lewo...
Ja bym jechał chyba w lewo, nie?
Ale parek tu wąsko.
Tam już jest droga główna.
No. No ale to jest inspekcja.
Jedźmy tutaj.
Uwaga, tu na prawo.
Przejdzie.
No, raczej przejdzie, nie widzę, ale...
No, tutaj przejdzie. To jedziemy. Luksuje.
No wiesz, no jak tu byłby pożar, no to też musiała dojechać Tatra.
Dobra, jesteśmy na drodze. Czas się mi skończył, zmiennik za kierownicą.
<laughs> Tylko czekaj, czekaj.
Mówi, że zjadł zęby na Tatrze. Szkoda, że w skrzyni.
Jeździłem w ten Euro Truck Simulator.
<laughs>
Tatra. Tu biegaj, tu biegi, tak?
Tak, dwójeczka i do przodu, pomalutku.
Dobra.
Na L masz?
Jadę, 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 jadę!
Uważaj, krawężnik!
Jedzie, o!
Krawężnik! W P K S nie tak się jeździło.
Najpierw do przodu, do tyłu.
A ćwiczysz teraz, tak?
<laughs> Łuk robię.
No, poćwicz sobie.
No.
Ale wyjedziemy?
<laughs>
Jedźmy może. Uważaj, bo jest ten wąsko tutaj.
Czekaj, jedzie koca Audi.
No i jeszcze pamiętaj, że jadą auta z przeciwka. Weź to pod uwagę. Pyk. E, umie, umie. Uważaj.
A tam jest film, to muszę jechać.
No nie wciąg na rowu.
<laughs> Jedziemy.
No, już się rozszedł. Teraz już nie musisz zmieniać biegów do domu.
No.
Długopole.
Ale idzie. Uuu.
Jak starze.
E, chłopie, w starze to byśmy dopiero dwójkę wrzucali.
Starze to by już w domu byli.
A, kościółek, jakaś kaplica.
No, remiza taka klimatyczna. Piękna jazda jest Tatrą.
Piękna, piękna, góra taka, taka stroma, a my dodajemy gazu i proszę, jak się rozpędza.
Jak odchodzi.
czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, no już dość, dość, dość. Nie ma szarpania jak w starze z tymi biegami.
Przegazówy.
<laughs> Nic nie zgrzyta.
I ogień.
Tak.
Nieładnie to zrobiłeś.
To się wytnie.
No, te połóweczki też piękna sprawa.
E, temu, że tu jest tak zimno w nogi i nie masz takiego wyczucia jeszcze. <laughs>
Żeby tak jeszcze we was to chodziło, to już by było bajecznie tutaj.
O.
A tutaj, Konradzie, dojeżdżamy do jednostki O S P Sieniawa, gdzie kupowałem kiedyś Mercedesa.
Ale wyrąbałeś ich czy nie? A, to jedziemy szybko.
Wyrąbałem, łapie, ale ich, wy... ale ich wyrąbałem, przejedź szybko, żeby nas nie widzieli. Patrz, jaką mają bramę.
O, za twoje pieniądze się go wymalowali.
No, to za to, za to, co żebym przelew na konto zrobił. Nie Sieniawa, Bielanka, co ja mówię.
A.
Pozdrawiamy chłopaków z O S P Bielanka.
No i wcale na tym nie zarobił.
Z tego nie było nic, to i no, żeby się przejechać kupiłem.
<laughs> Proszę, to jest gest.
O, jest gest. Uwolniłem go od kłopotu.
Co niby teraz z tym zrobi?
No, no teraz by musieli oddać do Łukaszki z Pytkowica.
No, a to jeszcze kłopot, coś się zepsuje po drodze, trzeba scholować.
No. No dokładnie. A tak to ja żem zaraził kogoś w Holandii i, i poszło w świat.
Już nie ma jak oddać z tak daleka. Co to robił?
Poszło w świat.
Czemu tu sikał?
Święty spokój. A nie ze sika jak się mu chciało.
To nie wolno. Widać tak w Warszawie sika nad, pod y, tym Pałacem Kultury.
Warszawiak. No. <coughs>
No, zapytaj się go.
To są warszawiaki. Gonić!
To jest Centrum Kultury, to był przystanek dla ludzi.
Wyciągnie fujarę i będzie lał, nie?
No.
Bezczelny. Co, Konrad, głodny jesteś?
Strasznie jestem głodny.
No, podły szef, nie zabierze na obiad. Ale zjesz w domu, wytrzymiesz tyle, już niedaleko mamy.
A u ciebie będzie coś?
Hamuj, cofie, cofie.
Ty, faktycznie.
No, na cofie, musisz hamować.
No i tym samym, Konradzie, nasza wyprawa dobiega końca.
No, jeszcze nie mów o!
No, już dojeżdżamy.
Jeszcze na nogach jest dość daleko.
<laughs> Jeszcze trzy kilometry, jesteśmy w bazie. Jedyne co było niefajne, to to zimno przeraźliwe i przeszywające.
Ale wynagrodzi to nam ten obiad, który czeka.
Teraz w bazie, bezbłędnie, bezawaryjnie. Zakręć jakieś kółeczko, Konrad.
Zobaczymy, co się z tego...
Wysiadamy.
Ale tak no!
I jak?
Myślę, że tam nie wyjdzie do góry za pierwszym razem.
Czemu?
No, no na takich oponach? Star by nie wyszedł.
To jest Tatra, jakby nie wyszedł, bez problemu wyjedzie.
E, chłopie.
Jutro zapalę tar...
Stara by musiał Skodą ciągnąć.
No, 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 jutro zapalę stara, to ci pokażę.
No. No chłopie, tak byś tam stanął od zera, to w życiu ci star nie wyjedzie.
Wyjedzie. Star jest najlepszy.
Może do rzeki wjedzie.
Nie wiem, czy mnie widzi. Heh, jaki ucieszony. Starze by się tak nie cieszył.
Coś tam komentował.
No nic, siedziałem cicho.
Nic, nic, dobrze. <laughs> Nic nie mówił.
Proszę, uśmiech jest.
No, podjeżdżamy?
Starze to by tu płakał.
Podjeżdżamy?
No, próbuj.
Mamy to auto.
Idę tam nagrać. Jak odkurzacz chodzi z tyłu.
Takie gumki nie robią na nie żadnego wrażenia. Bez
No.
Bez, bez. Jedziemy do góry.
Świeci złotym zębem.
Ale brudne to.
Panie, gdzie pan to tu jeździ?
Panie, to moje syczko.